Siemanko, siemanko moi kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja dzisiaj postanowiłam Wam pokazać, co przywiozłam sobie z Polski, z mojego urlopiku. Dużo tego nie ma, ale zawsze coś. A na sobie mam właśnie ten sweterek z Temu. Powiem Wam, że jestem z niego bardzo zadowolona. Milusi, a ten biały, co był troszkę za duży i guziki nie za bardzo były białe, tak jak ten sweterek. Po prostu go oddałam. Leginsy również z tymi prześwitami. No, nie do końca to było to, ale mimo to nie poddaję się, e, będę zamawiać z tego sklepu nadal, bo większość rzeczy jest em, jak dla mnie ok, jestem zadowolona również z ceny. Dobra, przechodźmy do e, meritum. Zanim jeszcze wyjechałam z Niemiec, zaszłam do, bo miałam troszkę czasu, czekałam na autobus, zaszłam do New Yorkera i tam y, zakupiłam taką oto długą spódnicę maxi. Y, chciałam w sumie kupić czarną, ale z czarnej nie było mojego rozmiaru, więc y, wzięłam taką butelkową zieleń. To wygląda jak satyna i kosztowała mnie siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć euro. No, teraz czekam, kiedy będę mogła się w nią wystroić. To by było jeszcze na terenie Niemiec. Co jeszcze? Zauważyłam u mojego pana szwagra, znaczy siostruni, że mają taki masażer. Ja również to tutaj w Niemczech widziałam. To, no, Ameryki nie odkryłam. Jest to dostępne, ale cena w Polsce była tańsza niż tutaj. Z tego, co się orientowałam, najtańszą widziałam, może się mylę, może gdzieś są tańsze, nie wiem, ja widziałam za pięćdziesiąt euro, a w Polsce za sześćdziesiąt dziewięć złotych. Więc no troszkę zaoszczędziłam. Jak to pan szwagier powiedział, chińska tandeta, ale niech podziała jakiś czas, nawet niech rok czasu, to i tak się opłaca. Rozmawiałam również z moją Bellą, terapeutką, więc powiedziała, że to jest jak najbardziej dobre. Również mamy tutaj różne końcóweczki. Przyznam, że raczej będę używać tej takiej steropianowej kuli. Polecam, jeśli ktoś ma problemy z pleckami i jest ktoś, żeby wymasował. Słuchajcie, sama też mogę sobie wymasować, ale nie ma to jak ktoś drugi siedzi i to robi. Więc polecam.
W pewnym wieku już i tu, i tam boli, nie? Co jeszcze? Siostra zamówiła mi za moją prośbą kurteczkę. Zaraz Wam pokażę, tylko się przebiorę, bo muszę zdjąć sweterek. Poczekajcie chwilę. Jestem. Koszulka niewyprasowana, nie wiem, co pan mąż robi, bo on nie prasuje rzeczy, ale gdzieś mi wcięło moje żelazko. Zamówiłam sobie kurteczkę. To jest takie połączenie, zobaczcie, ala skóry z takim futerkiem. No nie każdemu może się to podobać, ale mi się spodobało. Zaraz to założę. Wygląda to tak. Słuchajcie, jest kapturek. O, o to mi chodziło, żeby ten kaptur był, wiecie, taki głęboki, że jak gdzieś będzie wiało, to sobie założę go i yy, po prostu nie będzie mi zimno. No wiecie, jak zmaźlak, zapnę się, poczekajcie chwilę, yy, żebym tu czasem tego futerka nie pozacinała. O, może się zobaczyć najpierw do lusterka, będzie mi wygodniej. O tak, proszę bardzo. Tak to wygląda. No mówię, nie każdemu musi się to podobać, ważne, że mi się podoba. Muszę jedynie tak wyczesać ten, ym, tego pluszaka, bo tak co i rusz takie, wiecie, kępki wychodzą, żebym później nie miała tego na ciuchach. Są dwie kieszoneczki. To jest zamówione u takiej Kylie, to jest sklep internetowy. Może niektórzy ją już znają, bo jest popularna, gatunkowo fajne rzeczy ma. Również chyba od niej mam taki płaszczyk zielonkawy. Kto mnie już dłuższy czas ogląda, to wie, o czym mówię. No, a tak to się prezentuje. Więc ja jestem zadowolona, a chodziło mi o taką kurteczkę, wiecie, krótką, żeby do samochodu jak wsiadam, to nic nie przygniatam. I to tak wygląda. Również u niej, poczekajcie, odłożę, kupiłam, nie, przepraszam, zamówiła mi siostra komplecik, ale jeszcze nie doszedł. Jest to spódniczka beżowa, nie, czarna, ym, taka dzianinowa z sweterkiem, ale to pokażę in, w innym vlogu, jak dojdzie już do mnie. Ale coś podobnego widziałam na tym moim słynnym ryneczku, jak Wam pokazywałam urywki. Ceny prawie te same, może minimalna różnica. Jest to taki komplecik, dzianinowe spodenki, rozszerzane. Do tego jest bluzeczka, słuchajcie, taka, no jest No i spodnie spadły i końcówki od tego masażera też. Przepraszam Was bardzo. Taka do tego bluzeczka bez rękawnik. I mamy jeszcze w komplecie taki sweterek zawiązywany na paseczek. Później to przymierzę i Wam pokażę, jak to leży. Oprócz tego na tym ryneczku kupiłam sobie taką dzianinową bluzeczkę z takim kwiatem. Nie każdemu może się ten kwiat podobać, ale w środku, jak zobaczyłam, to jest tak, wiecie, fastrygą załapane, że to można odczepić, jak się znudzi, że będzie tylko po prostu taka bluzeczka na krótki rękaw i o to mi chodziło, ale coś w sobie ma ten kwiat, nie wiem. Może nie będę w tym chodzić z tym kwiatkiem non-stop, no ale kilka razy na początek to założę. Takie coś. I oprócz tego dorwałam takie spodenki. To jest ze streczem, materiałowe. Tu mamy takie, zobaczcie, wstawki a la brązowa skórka. Z tyłu na kieszonkach również. I do tego jeszcze był paseczek, ale chyba wiecie co, tego paska tutaj nie przyniosłam. Cena trzydzieści złotych, tak, trzydzieści złotych. Ten komplet siwy i ta bluzka razem zapłaciłam sto osiemdziesiąt złotych. Nie pamiętam teraz, ile konkretnie ta bluzka kosztowała. Mi się zdaje, że ten komplecik sam... Yy, nie, bym oszukała. Ten komplecik sam chyba kosztował sto czterdzieści albo sto sześćdziesiąt, a z tą bluzką zapłaciłam sto osiemdziesiąt złotych. Tak, czy coś tam pani mi obniżyła. No i standardowo y, również dwa takie staniczki z push-upem. Wiecie, jak się nie ma, to trzeba sobie y, pomagać i tam akurat z tego rynku mi odpowiadają fason i w ogóle y, dwie sztuki y, tego cuda zakupiłam. To by było wszystko, jeśli chodzi o ryneczek. Kiedyś, kiedyś oglądałam, już dawno, któreś dziewczyny nagrywały, pokazywały płyny do płukania w Lidlu. Były tam chyba dwa rodzaje, takie orientalne zapachy. I prosiłam córkę, żeby mi znalazła i wysłała, ale w tym momencie akurat tam w Toruniu nie było. Nie wiem, czy to jakieś opóźnienie było, czy nie, czy nie, nie w tym samym czasie um, każdy Lidl w Polsce miał. W każdym razie kupiłam sobie, um, to jest koncentrat y, i wypróbuję. No, mi się podoba ten zapach. Mi się naprawdę podoba ten zapach. O, patrzę, że coś się tutaj rozlewało podczas podróży.
Yy, wzięłam tylko jeden ze względu na to, no, że wagowo, wiecie, byłam mm, ograniczona kilogramami. Obawiałam się, że będę musiała dopłacić, ale jak pan y, naklejał na walizkę y, tą naklejkę z moim nazwiskiem i do jakiego miasta docelowego jadę, po, jeszcze nie podniósł jej, powiedział proszę siadać. Szybko uciekłam, żeby nie, mm, czasem nie powiedział, że jest troszkę przy, y, ciężka. Sam jest sobie temu winien. Byłam przygotowana z pieniążkami, że trzeba coś tam dopłacić, ale się udało. Dlaczego nie? Więc na granicy kupiłam bociana, żeby dać w prezencie. Bocian, jak ktoś nie wie, to jest wódeczka polska yy, i dałam w prezencie na takie podziękowanie yy, dla koleżanki, która mnie odbierała, żebym nie musiała długo czekać, bo pan mąż, no niestety długo pracuje, by musiała siedem godzin jeszcze czekać w tria i czekać na niego, więc stwierdziłam, lepiej pogadać z koleżanką, a nie chciałam, żeby specjalnie brał urlop. Jeśli była taka możliwość, to czemu nie skorzystać? Więc koleżanka zadowolona, ja zadowolona, no i chyba o to chodzi. Kupiłam również zestaw krzyżówek i takich szyfrówek. Krzyżówki są dla koleżanki, szyfrówki dla mnie, więc wiecie, na sezon zimowy się zaopatrzyłam i ją również. Dostałam od córci zestawik, zaraz Wam pokażę jaki. Chyba Wam nawet nie pokazałam, jak ten płyn tutaj wygląda. O to mi chodziło. Yy, a to jest zestawik prezentowy od mojej córci. Pracuje w Ritualsie, więc mamusia ma z tego parę rzeczy. Zamówiłam sobie u niej sama dwa zapachy do samochodu. O właśnie te. Ale dostałam w prezencie, więc jeszcze raz dziękuję. Oprócz tego, jak mnie moja córka dobrze zna, no, no i znowu mi spadło, słuchajcie, nie wiem, co się dzieje. A więc świeczuszka taką pieczęcią. No, ja uwielbiam świeczki, jestem uzależniona od świeczek, od kubków. Mm, już się nie mogę doczekać, kiedy ją odpalę. Można, zobaczcie, nawet na prezent komuś naprawdę sprezentować. No ja dostałam na prezent, bo elegancko wygląda. Podniosę to, co mi spadło. A, jak się nie mylę, jest to pianka do mycia. Mm, zapaszek ok. Yy, oprócz tego dostałam jeszcze scrub z tej samej firmy.
Aż otworzę, czy nie będzie za... A jest pazłoteczko, ale może, słuchajcie, otworzymy. Skrap jak skrap. O, o Jezus, taki cytrusowy zapach, no cudo. No cudo, muszę sobie zrobić taką, wiecie, kąpiel z, z świeczuszkami, lampeczka wina i e, ten skrabik, do tego jeszcze pianka o tym samym zapachu. No żyć nie umierać, coś takiego uwielbiam. No i jeszcze dostałam od córci książeczkę mm, Alibi na szczęście. Ona wie, że ja lubię takie odmóżdżacze, żeby się zrelaksować. E, czyli będzie jak znalazł na wieczorek sobie usiąść. Nie tylko z kawusią, ale już się zaczyna ten czas. Herbatka zimowa, jesienna, jak zwał, tak zwał. Jeszcze brakuje mi, żebym sobie rozpaliła w kominku, ale tu u mnie w salonie jak na razie nie jest tak zimno, że, jeszcze, że już bym mogła rozpalać, bo akurat tutaj jest no tak troszkę ciepło. Czekam e, niecierpliwie, niecierpliwie, słuchajcie, czekam na to, żeby już tutaj rozpalić. Słuchajcie, moi kochani, ja właśnie założyłam ten komplecik. Chciałam Wam pokazać, jak on się prezentuje. Zawiążemy sobie tutaj tak na razie. Eee, powiem tak, milusi, cieszę się, że go mam. Przyznam Wam się szczerze, że w tego typu spodniach czuję się troszkę niekomfortowo. Jakoś mi się wydaje, że tutaj te udziska dupsko trochę przyduże. Z tych troczków chyba zrezygnuję, bo one mają taką grubą gumę tutaj, a to jakoś tak mi, no nie za bardzo. Ale tak ogólnie mówię, czy bez sweterka po domu, yy, czy z sweterkiem. Ten sweterek można założyć przecież również do czegoś innego, niekoniecznie do tego zestawu. Yy, Był, były tam jeszcze z tej dzianinki, wiecie, takie, jakby Wam to powiedzieć, spodnie ten sam krój, ale góra była bluza rozpinana z kapturkiem i druga była nierozpinana również z kapturkiem, z takimi troczkami i powiem szczerze, że tamten zestaw mi się też bardzo podobał. Taki bardziej na sportowo. No żałuję, że nie wzięłam. A tak wygląda ta bluzeczka z tym oto pięknym kwiatem. Pogoda jakoś ciemno za oknem, zapomniałam włączyć lampę. I do tego ta spódniczka. No nie wiem, czy ten komplet tak będę nosić, ale w każdym razie kolorek mi odpowiada. Oczywiście nie do tej bielizny, proszę nie patrzeć, ale wybaczcie, nie chciało mi się już latać do garderoby i się przebierać. No i oczywiście nie do tych butów, ale no. Muszę się zastanowić, gdzie ją niedługo założę. A, nawet już wymyśliłam, znaczy wymyśliłam, niedługo są urodziny pewnej osoby, więc będziemy jechali, no to się zaprezentuję. Tylko jeszcze nie wiem, jaką górę założę, bo tego sweterka chyba raczej na tą imprezkę nie, bo będzie mi już zimno. Na, no, na ten moment to wszystko z ciuszków, które sobie przywiozłam. Już tych spodni, słuchajcie, granatowych nie będę zakładać, nie mam po prostu czasu, muszę lecieć, bo mam zaraz jeden termin. A więc no, to by było na ten moment, jeśli chodzi o to wszystko. Nie patrzcie na tą stronę, bo tu wszystko, wiecie, na tym stole leży taki chaos, co Wam pokazywałam. Muszę się zaraz za to zabrać. Słuchajcie, zastanawiałam się, co jeszcze przywiozłam sobie z Polski. Najważniejsze, pasztecik mamusiny, bardzo dobry. Została już tam końcóweczka. Cieszę się bardzo, że pan mąż późno wraca i no nie ma czasu już i może chęci na taką kolacyjkę, jedynie na śniadanko, więc cały pasztecik, nie ukrywam, jest tylko dla mnie. Nie narzekam z tego powodu. Oprócz tego y, kupiłam w second handzie taką sukieneczkę w paseczki, długa, no tak do, no nie do kostek, ale prawie przed kostki. Ym, tu powinien być jeszcze oryginalny paseczek, tego paseczka nie było, ale to nic, można samemu sobie coś tutaj y, innego założyć. Kosztowała mnie ta sukieneczka dwadzieścia złotych, więc głupotą byłoby nie wziąć. Materiał też fajny, taki wiecie, lejący. Eee, zadowolona jestem z tego. Oprócz tego, jakby nie było, jeśli już um, wspomniałam o pasztecie, z Biedroneczki wzięłam sobie dwa opakowania rureczek. Mam nadzieję, że wiecie, o które mi chodzi, bonitki, coś takiego. Więcej nie mogłam, bo jak już wspomniałam, ograniczał mnie um, bagaż, no ale dwie paczki wzięłam i nie, nie ukrywam, że zostało mi tylko chyba pół opakowania. Resztę wszystko pochłonęłam. Ja nie jestem za słodyczami, ale jak mnie nieraz weźmie, a zwłaszcza te rureczki, to będę jeść i jeść. W sumie one są słodkie, jak do kawy wezmę, zjem dwie, trzy, cztery, to się zasłodzę, ale co i róż tak, wiecie, podejdę, skubnę sobie, a czemu nie? E, oprócz tego szukałam taką szumówkę, słuchajcie, z takiej drobnej siateczki. E, przeleciałam wszystkie sklepy w Morągu, nie znalazłam, a to, e, traf chciał, że akurat w miasteczku, gdzie mieszka moja siostra, jedno, jedyne, ostatnie zostało. I no, cieszę się bardzo, że to kupiłam, bo tu nie mogłam tego znaleźć. E, dobrze zbiera te szumy z zupki.
Więc to jest coś przydatnego, co czekałam, co czekałam, co szukałam, no ale jak to mówią, szukajcie, a znajdziecie. Dobra, nie przedłużam, mam nadzieję, że nie zanudziłam Was i może gdzieś tam coś komuś się spodobało, więc będę się z tego powodu cieszyła. Żegnam się z Wami, muszę lecieć zaraz do pracy, no niestety znowu popołudniówka. Takie życie, trzeba pracować. A więc do zobaczenia, widzimy się w nowym vlogu. E, oczywiście chciałam podziękować nowym subskrybującym i tym osobom, którzy dalej mnie oglądają. E, cieszę się bardzo z tego powodu. Do zobaczenia. Cześć!